Hotel Polanica Resort and Spa w Polanicy Zdroju wzbogacił swoją ofertę o nowe atrakcje zachęcające do całorocznej, regularnej aktywności fizycznej. Zarówno goście hotelowi, jak również mieszkańcy całego regionu mogą korzystać ze strefy fitness nad krytą pływalnią, która wyposażona jest w urządzenia stacjonarne typu cardio i wolne ciężary. Najnowsze urządzenia pozwolą właściwie zadbać o kondycję, wygląd i doskonałe samopoczucie. Kolejną atrakcją jest wielofunkcyjna hala sportowa z pełnowymiarowym kortem tenisowym. Z boiska można korzystać także w ramach innych dyscyplin sportowych, na przykład koszykówki, siatkówki czy piłki ręcznej.
Pierwsza w powiecie hala tenisowa, aczkolwiek wielofunkcyjna, z sztuczną trawą, z piaskiem kwarcowym. To jest pierwszy tego typu obiekt na terenie ziemi kłodzkiej. Powstała ona przy naszym hotelu, czyli przy hotelu Polanica Resort and Spa. Jak widać, ten aspekt sportowy jest nam bardzo bliski z racji tego, jakby jest kolejna inwestycja w poszerzenie infrastruktury hotelu. Wcześniej była mowa o parku wodnym, o strefie fitness również, która niedawno została uruchomiona, a teraz mamy już wielofunkcyjną halę sportową, która posiada wymiary trzydzieści osiem metrów długości oraz siedemnaście metrów szerokości. Będziemy organizować również cykl imprez, zarówno turnieje tenisa, prawdopodobnie również cykl turniejów streetballa i jeszcze inne różne takie eventy, imprezy sportowe. No myślę, wydaje, że to jest taki bardzo duży atut i w stronę gości naszych hotelowych, poszerzenie, poszerzenie dla nich oferty i jeśli chodzi o lokalną społeczność, która będzie miała okazję skorzystać właśnie z naszej hali, przede wszystkim w kontekście tenisa, ale również innych dyscyplin sportowych.
Dzięki współpracy hotelu z Tenis Centrum A S organizowane tu będą między innymi turnieje tenisowe, bowiem jednym z kierunków działalności hotelu jest organizacja różnego rodzaju wydarzeń sportowych. Tenis ziemny jest sportem dla każdego, wymaga zaangażowania i ciągłego doskonalenia techniki gry. Warto jednak skusić się na lekcje i rozpocząć przygodę z dyscypliną sportu, która zapewni każdemu nie tylko dobrą zabawę, ale i lepszą kondycję.
Z hotelem rozpoczęliśmy współpracę już w tamtym sezonie. Na początku korzystając z kortu zewnętrznego, no w tym roku została otwarta nowa hala, przepiękna hala, także rozpoczynamy działania i treningi na hali. Jest to pierwsza taka hala w Kotlinie, bardzo się z tego cieszymy. To jest duża korzyść dla naszych zawodników, dla dzieci trenujących. Hala jest otwarta jakby całodziennie, więc można prowadzić treningi i rano, i wieczorem.
Zapraszamy wszystkich do skorzystania z bogatej oferty hotelu Polanica Resort and Spa.